Mam wrażenie, że masz mnie za idiotkę i ten twój straszny wzrok. Patrzę tak, gdy pleciesz głupstwa jak teraz. To ty, hajul? Gdzie byłaś? Nie twoja sprawa. A to... Długo będziesz się dąsać? 199 dni. Wiem, co sobie myślisz. Cieszysz się z tej asteroidy. Jak to? Masz beznadziejne stopnie. Nie zaczynaj. Poszedłem na studia, choć miałem beznadziejną matkę. Ale ty miałaś wszystko. Uczyłaś się języków za granicą w każde wakacje. Miałaś najnowsze smartfony. I co zrobiłaś? Przestań! Dość tego gadania oszalałeś? Dlaczego się na niej wyżywasz? Przestań jej bronić. Odbiło wam. Świry.